Trendy w skrócie. English or Spanish, czyli jeden z nowych memów na TikToku. Ogólnie polega on na tym, że podchodzimy do kogoś i się pytamy English or Spanish, a osoba nam odpowiada któryś z wybranych języków, a my wtedy mówimy, kto pierwszy się poruszy, jest gejem. Wszedł ten mem do takiego poziomu, że nawet podczas live'a iShowSpeeda, gdy znajdował się w Polsce, to jeden Polak to zrobił i iShowSpeed przegrał, bo poruszył się po jakichś 10 sekundach. Oczywiście ludzie zaczęli odpowiadać inaczej niż angielski bądź hiszpański i przykładowo mówią w języku polskim, a wtedy naszym celem jest powiedzenie, kto pierwszy się poruszy, jest gejem w języku polskim. Dla mnie fajny mem, bo nie jest toksyczny i nawet czasami jest dosyć zabawny na TikToku.
Ej, nieśmieszny English or Spanish.
Ludzik z Delmy, czyli chodzi o popularnego ludzika w ostatnim czasie na TikToku. Ogólnie ludzik z Delmy jest z bardzo starej reklamy, którą lekko pamiętam z mojego dzieciństwa, jednak przez czasy sztucznej inteligencji ludzie przerobili tą reklamę, a dokładnie jego głos. Reklama polegała na takiej chodzącej margarynie, która podchodziła do pudełka. Teraz ludzie jednak postanowili zmienić głos tej postaci i brzmi tak, czemu się patrzymy na tą Delmę i czy nigdy nie widzieliśmy ludzika z Delmy i żebyśmy sprawdzić jak u naszej mamy, ale w sposób obraźliwy. Sama przeróbka według mnie jest śmieszna i jest popularna od około miesiąca na TikToku przez różne wersje.
Ja nawet w Fortnite Delmę widziałem.
Gnom z TikToka, czyli chodzi o viralowego gnoma z TikToka. Ogólnie cały świat podbił nowy gnom, który chodzi po różnych galeriach, chodząc za ladę albo robiąc inne rzeczy. Do tego, kiedy iShowSpeed był w Polsce, to ten gnom również postanowił dołączyć się do całego tłumu i zaczęli na siebie szczekać. Cała akcja odbiła się echem po wielu krajach i dotarła bardzo daleko, przez co Polska dostaje jeszcze większy rozgłos. Sam gnom ma na sobie zielony strój oraz białą brodę, jak i białą czapkę, białe brwi, a do tego posiada w swoim ręku magiczną różową łaparkę, czy jak to nazwać, którą wymachuje. Sama postać jest absurdalnie głupia, jednak pamiętajmy, że to Polska i tu nic już chyba nas nie zdziwi.
Uwielbiam go!
I'm Just Girl, czyli chodzi o nowy trend na TikToku. Ogólnie polega on na tym, że mamy tam małego chomiczka, który zazwyczaj posiada na głowie różową wstążkę i w tle leci smutna muzyka grana na skrzypcach. Trend się wybił na ogromną skalę i dosłownie miałem tym zasypanego TikToka i największą popularność ten trend, jak możemy się domyślać, zrobił się wśród dziewczyn. Odnośnik tego chomiczka jest dosłownie do wszystkiego i może nam to przypominać Pick Me Girl, która czegoś nie potrafi i nie wie, jak poprosić lub przeprosić nas. Według mnie jest to słodki trend i nie dziwię się, że ten chomiczek podbił serca ludzi, jednak nigdy nie wysłałem takiego TikToka komuś innemu.
Ja wolę I'm Just Boy.
Tenten, czyli nowa popularna aplikacja. Ogólnie polega ona na tym, że w każdym momencie, jeżeli mamy dodaną jakąś osobę, to ona może powiedzieć do nas, krzyknąć, szepnąć, bądź zrobić, co żywnie mu się podoba i go usłyszymy. Sama aplikacja jest aktualnie w piku, bardzo dużo osób ją używa, a co najlepsze, to telefon naszego znajomego może być zablokowany, a nadal nas usłyszy. Jest to idealne rozwiązanie, jeżeli chcemy kogoś potrolować i przykładowo kiedy siedzi na lekcji, wydrzeć się z całej siły i go zaskoczyć oraz zrobić mu przypał. Ja sam nie zainstalowałem tej aplikacji, bo uważam, że jest to bardziej coś przeszkadzającego niż pomocnego, jednak fajnie mieć coś takiego na kilka dni.
Kocham trollować.
Geda, Gedi, Geda, Gedo, czyli popularny mem z TikToka o tańczącym nuggecie. Ogólnie ten bezsensowny i głupi mem polega na tym, że mamy włączoną piosenkę właśnie tego czegoś, do niej buja się ten nugget, który za sobą ma wielką grafikę czerwonej pustyni, na której możemy zobaczyć świetny krajobraz. Ludzie również zaczęli robić inne postacie tańczące przy właśnie tym nuggecie.
I przykładowo był to papier toaletowy, hamburger czy mleko, jednak jest ich o wiele, wiele więcej. Mem ten głównie przyjął się za granicą i w Polsce nie jest aż tak popularny, jednak na TikToku każdemu z was powinien chociaż raz wyskoczyć. Według mnie ten mem jest spoko, jednak nie rozumiem, co w nim jest takiego super.
Geda, gedo, gedo, co?
Chipi chipi chapa chapa, czyli popularny mem z TikToka. Ogólnie jest to kotek, który kręci swoją głową w lewo i w prawo i widać, że ma dużą esę. Ludziom na TikToku na tyle się to spodobało, że piosenkę jak i sam kot zawładnęli na TikToku i ludzie go bardzo polubili. Również zaczęli nagrywać duety ze swoimi kotami, które też sobie tańczą. Sam kotek jest przesłodziakiem i nie dziwię się, że na TikToku to tak bardzo lubią, bo się spodobała ta piosenka, bo jest bardzo schematyczna i wpadająca w ucho. Mi sam trend się podoba, jednak jedynie nie byłem przygotowany na zobaczenie takiej przeróbki z Putinem i który mówi chipi chipi, czapa czapa, dubi dubi do bada.
Wolę i tak psy.
Szyk szak szok, czyli nowy trend z TikToka. Ogólnie wiele teraz dziewczyn wstawia filmy, na których jest opis sytuacji, a potem dodanie słów, że ktoś jest szyk szak szok, to znaczy, że po prostu jest w szoku. Większego sensu w tym nie ma i ludzie podłapali ten trend i zaczęli sami wstawiać takie filmy, że na przykład dziewczyna pisze, że jej chłopak się jej zapytał o ulubiony kolor, a ona odpowiada, że Dior 015 Cherry, a chłopak jest szyk szak szok. Jest to według mnie strasznie głupi trend i jestem zdziwiony, że ludzie takie coś podłapali, bo uważam, że jest to dosyć mocno cringe'owe, ale w sumie jak na TikToka, to nie ma co się dziwić, że wybija się tam dosłownie wszystko.
Zostawię nieśmiesznemu suba i będzie sio sio.
Los Pinguinos, czyli nowy trend na TikToku związany z pingwinami z Madagaskaru. Ogólnie polega on na tym, że są wymienione nasze cztery pingwiny. Na początku zaczyna się od Kowalskiego, którego przeczytano Kawasaki i jest on przedstawiony na zielonym motorze, na którym sobie jedzie. Jako następny jest Kago, czyli szeregowy, który siedzi sobie na kiblu. Później mamy Rico, który jest tym razem Kriko i pali on sobie papierosa. Jako ostatni jest Skipper, który nazywa się S-Stripper, jest mega śmiesznie przedstawiony, ponieważ posiada na sobie różowy strój i kręci się na róże. Ten trend na TikToku stał się bardzo popularny i wiele ludzi zaczęło go wrzucać na swoje konta, zdobywając duże wyświetlenia.
Ja kocham stripera.
Kago, czyli postać z memu Los Pinguinos. Ogólnie jest to szeregowy, ale leciutko inaczej przerobiony, ponieważ siedzi on na toalecie. Jest zanimowany w taki sposób, że nagle patrzy się w dół, jakby chciał wymiotować, co mnie lekko dziwi, ale kojarzy mi się to z tym, jak czasem wypluwali oni ryby. Samych animacji pingwinów z Madagaskaru nie oglądałem bardzo długo i szczerze lekko mi trochę tego brakuje, bo uważam to za część swojego dzieciństwa. Według mnie Kago jest najnudniej zrobiony z nich wszystkich, bo tylko siedzi na kiblu, a reszta jest bardziej przedstawiona kontrowersyjnie. Pamiętam, jak zawsze szeregowy był w odcinkach przedstawiony humorystycznie, jako taki totalnie nieogarnięty, ale miał tą swoją słodką moc.
Najlepsza postać!
S-Stripper, czyli dla mnie najśmieszniejsza postać z memu Los Pinguinos. Ogólnie jest to Skipper, ale pokazany w różowych stringach i tańczący na róże. Bardzo mnie to zdziwiło, jednak uważam, że Rico jest bardziej kontrowersyjnie pokazany. Najpierw jak to zobaczyłem, to się zaśmiałem, bo taki widok postaci, która w filmie była pokazana poważnie, a teraz jest mega humorystycznie, dała mi uśmiech na twarzy. Z tego mema możemy zobaczyć, że Stripper jest naprawdę dobry w tym, co robi, bo nawet zrobił dobre kółko tańcząc, co mnie na początku mega rozśmieszyło.
Skipper za to w odcinkach jest pokazany jako głowa tych wszystkich pingwinów i jako taki przywódca, który wie, czego chce i pełni rolę dominującą wśród swoich pingwinów.
Chciałbym mieć takie ruchy jak on.
Kawasaki, czyli kolejna postać z memu Los Pinguinos. Ogólnie jest to Kowalski, który siedzi na zielonym motorze. Podczas tej animacji możemy zobaczyć, jak nagle patrzy do przodu i rusza swoim motorem. Zanim wydobywa się szary dym, symbolizujący to, że idzie szybko i pewnie niebezpiecznie. Sam mem o tych wszystkich pingwinach nie wiem, skąd się wziął i kto to wymyślił, bo nie udało mi się tego znaleźć, jednak jest to dosyć spoko. Kowalski w odcinkach był pokazany jako taki mega mózg i można by go porównać do ostatniej popularnej osoby, czyli Artura Baranowskiego, programu 1 z 10, gdzie odpowiedział na wszystkie pytania. Zazwyczaj wymyślał on różne plany, co mają oni zrobić, i był takim wielkim mózgiem w ekipie.
Kowalski analiza!
Rico, czyli postać z memu o pingwinach z Madagaskaru. Ogólnie jest to, jak możecie się domyślić, Rico, który tym razem jest przedstawiony z wszystkich najbardziej kontrowersyjnie. Możemy zobaczyć animację, jak nagle odpala sobie papierosa i bierze głowę do góry z tym dymem, a więc sobie go pali. Mnie to najbardziej zdziwiło to w tym memie, jednak skoro jest to mem, to będzie dużo różnych takich wątków. Rico w zwykłych odcinkach był przedstawiony jako ten, co w ogóle nie umie mówić, jednak posiada każdą rzecz na świecie w swoim żołądku. Zazwyczaj był wykorzystywany, aby wypluł jakąś broń i aby dało się jej użyć. Sam mem bardzo mi się podoba i teraz dopiero zrozumiałem, jak wiele powstało już o tym parodii.
Ja wolę nie palić.
Ale z ciebie Bambik, czyli bardzo popularny mem, w którym małe dziecko mówi: haha, ale z ciebie Bambik, nie masz fałdolców. No i potem kolejny mówi, żeby go nie wyzywało, bo po prostu nie ma fałdolców. Stało się to od razu bardzo popularne i w osobach nastoletnich każdy o tym słyszał. Można porównać popularność tego mema do ile ty masz lat, haha 17. Głównie jest to używane na typowej platformie do tego typu rzeczy, czyli TikToku. Skierowane jest to oczywiście głównie do osób grających w Fortnite'a, jednak ludzie to przenieśli na dosłownie wszystko, czyli na przykład jakieś sytuacje szkolne, inne gry i tak dalej. Dla mnie jest to fajny mem i dobrze, że się wybił.
Ale z ciebie bambik.
Skibidi Toilet, czyli największy aktualny mem. Ogólnie polega on na tym, że głowa Skibidi znajduje się w kiblu i sobie śpiewa. W sumie na niczym innym to jakoś nie polega, bo macie tylko masę różnych memów, jak ta głowa wyskakuje z tego kibla i straszy, tańczy i tak dalej. Mem naprawdę mega szybko się wybił i przyjął w internecie, bo nagrywają o tym dosłownie wszyscy. Jest on dosyć zabawny, a sama piosenka dobrze brzmi, ale ilość memów jest chora, bo znalazłem nawet godzinny film polegający na różnych kompilacjach. Dla mnie nie jest to dziwne, że to się przyjęło, bo często jest tak, że w internecie im coś głupszego, tym bardziej ludzie to lubią.
Skibidi tap tap yes yes.
Czy to Freddy Fazbear? Czyli chodzi o nowy trend związany właśnie z Freddy Fazbearem. Ogólnie to jest on strasznie głupi i zazwyczaj ludzie nagle zauważają Freddy'ego, a następnie mówią, czy to Freddy Fazbear, i zaczynają dziwnie robić. Jest to strasznie dla mnie śmieszne i mega głupie, ale szczerze już nic mnie nie dziwi po tym, jak wyszło Skibidi Toilet, w którym chodziło o walkę między głowami w kiblach z ludźmi z kamerami. Trend z Freddym stał się jedynie popularny w Polsce, jednak niektóre shorty wybiły się również za granicę i ludzie reagują na nie, nie wiedząc, o co chodzi, ale śmiejąc się z tego. Generalnie dużo osób zaczęło nagrywać z tym trend, kiedy go zauważają w realu.
Czy to Freddy Fazbear?
Marek Marucha, czyli chodzi o postać z filmu Auta. Ogólnie jest on negatywną personą, która w ostatnim czasie stała się jakimś wracającym trendem. Wpisując sobie go na YouTubie, wyskoczą wam starsze jak i nowsze filmy, które są skierowane do jego osoby. W sumie nie wiem, co jest w nim takiego wyjątkowego, ale jest on najbardziej memową postacią. Możecie znaleźć mnóstwo wpisów na Facebooku, gdzie jest on hejtowany lub będą o nim jakieś większe nawiązania. Ja trochę tego nie czaję, ale powstała masa filmów na niego, które go w sumie hejtują i śmieją się z jego persony. Ja sam nie czaję tego trendu, ale uważam, że Marek Marucha to słaba postać, bo przez niego Zygzak McQueen nie wygrał w 2005 roku.
Nienawidzę Marka Maruchy.
Piosenka o jajku, czyli chodzi o duży trend z TikToka. Ogólnie to nagle wybija się jedna piosenka, w której młody chłopak śpiewa jajko, bardzo duże jajko i bardzo chrupiące, bo jest skorupce i tak dalej. Sama piosenka widać, że jest zrobiona dla beki i osoba śpiewająca to jest jeszcze przed mutacją i ma dziecięcy głos. Jednak jego piosenka stała się dosłownie viralem na TikToku. Możecie ją znaleźć w wielu wersjach. Ja na przykład widziałem, że wyślij to do znajomego i przesuwaliście, a na końcu było coś z nawiązaniem do tej piosenki. Ziomek od niej oczywiście zaczął nagrywać więcej piosenek i też robią na jakieś liczby, więc w sumie mega szanuję chłopaka, że w tak młodym wieku stał się viralem na całym TikToku.
Jajko! Jajko! Jajko!
We Live, We Love, We Lie, czyli bardzo znana piosenka używana do postaci Smurfcata. Ogólnie, jak dobrze wiecie, Smurfcat bardzo szybko rozwinął się w całym internecie i w przeciągu chwili stał się trendem, choć że obraz pochodzi z 2014 roku. Używane słowa z piosenki są często pisane specjalnie niepoprawnie i używane bardzo często, a najczęściej używane na TikToku, bo właśnie tam możemy wstawiać piosenkę w tle. Postać Smurfa dodatkowo jest używana, jakby znajdował się on wszędzie i dosłownie gdzie chcecie, to go tam znajdziecie. W sumie jest on dobrym przykładem do innych postaci, które wyglądają również inaczej, jak kiedyś John Pork albo ten obraz słonia, który wygląda jak truskawka.
Czekam na Smurf Doga.
Smurfka, czyli nowy trend głównie na TikToku. Ogólnie polega on na tym, że w 2014 roku jedna osoba zrobiła postać połączenia Smurfa, kota i grzyba na jego górze. Ludziom się to tak spodobało, że na TikToku masa osób zaczęła robić filmiki o Smurfkacie i stało się on w końcu trendem. Zdjęcie wzięło się z Facebooka i przykładowo Real Madryt stawiło tego kota, jak znajduje się w bramce, aby pokazać, że są oni jakby trendy i wiedzą, co się dzieje w internecie. Sam obraz jak zobaczyłem, to myślałem na początku, że jest to zrobione przez sztuczną inteligencję, bo aż za ładnie to wyglądało i mega się zdziwiłem, jak usłyszałem, że został on zrobiony w 2014 roku.
Kocham Smurfy, więc Smurfkata wielbię.
Sigma, czyli trend z TikToka o mężczyznach, którzy są samcami alfa. Ogólnie jest to mężczyzna, który jest niezależny, pewny siebie i potrafi manipulować. Powstała masa TikToków, w których gold diggerki zostawały oplute albo po prostu zwyzywane. Są nawet TikToki, które uczą nas różnych reakcji, jak się powinno zachowywać jako prawdziwy Sigma. No i mamy przykładowo, że ziomek stoi przed lustrem i wykonuje jakąś zmieszaną minę z użyciem wzroku. Sam trend jest wzięty tak jak w sumie wszystko z zagranicy i w Polsce dopiero zaczął występować. Dla mnie jest on lekko głupi, bo w sumie niczego nie uczy, tak jak masa innych trendów z TikToka, ale za to myślę, że bardzo dobrze motywuje osoby, które chcą osiągnąć jakiś cel.
Ja zostanę prawdziwym Sigmą.
Robi wrażenie, czyli mem od Mr. Krychy. Ogólnie każdy z was na pewno dobrze go zna. Jednak za granicą wielu streamerów zagranicznych zaczęło używać polskich zwrotów od Mr. Krychy. Co najlepsze, to cisną oni większą bekę niż my, kiedy zauważyliśmy takie coś w internecie. Według mnie mega fajnie, że coś jest mówione o Polsce, a do tego coś, z czego możemy być poniekąd dumni. Cisną tam bekę, że kebab ma 40 cm, że robi wrażenie i tak dalej. Świadczy to, że w Polsce też da się być kreatywnym i nie trzeba wszystkiego kraść z zagranicy, bo przecież taki Mr. Krycha sam to wymyślił. A po co? Box Stop, czyli aktualnie nowy mem. Jest on popularny od pewnego streamera, a dokładniej Bandury. Jest to dla mnie mega zabawne, że idąc na dworze potrafi on z całej siły wykrzyczeć Box Stop! Zebrał on nawet widzów w jednym miejscu tylko po to, aby on krzyczał z całej siły box, a po nim widzowie krzyczący stop. Stało się to popularne i wiele osób teraz nagrywa na TikToka. Jak to wykrzykuje? Trochę jest to porównywalne do robi wrażenie, bo też ludzie to mówią i każdy to zna. Mam tylko nadzieję, że nie stanie się to mega toksyczne i że ludzie lat 10 nie będą wydzierać się z całej siły na całe miasto.
Box, stop!